Dzień dobry przede wszystkim. I tak, zacznijmy od tego sezonu, który za nami, czyli sezonie, sezonie w M K S-ie Będzin. Uważam, że no to był świetny sezon. To był sezon całej naszej drużyny, gdzie zdominowaliśmy tą ligę i awansowaliśmy do Plus Ligi bezapelacyjnie tak naprawdę, tracąc jednego seta w całych playoffach. Ja indywidualnie też czuję, że rozbłysnąłem w tej drużynie. No, dwanaście nagród M V P, a krok, który wywalczyłem sportowo poniekąd, czyli awans do Plus Ligi, z tym, że ze zmianą klubu, uważam za naturalną kolej rzeczy, a, a jednocześnie wyzwanie, bo no to jest duże wyzwanie jednak po raz pierwszy na parkiety Plus Ligi się dostać. Pamiętam, jak jeszcze mając czternaście lat przyjechałem pierwszy raz na trening do Moswola Warszawa i na dworcu właśnie spotkałem Bartka Kurka i wtedy no, nigdy bym sobie nie pomyślał, że u jego boku mogę grać w siatkówkę, jakby to było spełnienie największych marzeń, więc teraz jak się spotykamy w jednym klubie, to no, dla mnie coś niesamowitego, będę obserwował i próbował wyciągnąć jak najwięcej nauki z jego gry. Kiedy pojawiła się po raz pierwszy oferta z Zaksy Kędzierzyn-Koźle, to pomyślałem jedno, że Realowi Madryt siatkówki się nie odmawia. Czuję się gotowy do gry w Plus Lidze, ponieważ to był już mój czwarty pełn-, w pełni rozegrany sezon pie-, w pierwszej lidze, gdzie, tak jak powiedziałem w wywiadzie po gali ostatniej, grałem te przysłowiowe pierwsze skrzypce, więc myślę, że te ogranie boiskowe już, już troszkę nabyłem. Z tej strony Mateusz Rećko, nowy atakujący Zaksy Kędzierzyn-Koźle. Chciałbym się gorąco przywitać ze wszystkimi mieszkańcami, a tym bardziej sympatykami naszego klubu i zaprosić na nadchodzące mecze w sezonie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć na halę na ulicy Mostowej. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.